Miasto Puławy w latach dwa tysiące siódmy do dwa tysiące dwunastego dokonało kompleksowej rewitalizacji zdegradowanych terenów miejskich. Obszarom tym przywrócono właściwe funkcje gospodarcze, społeczne, edukacyjne, turystyczne i kulturalne. Przedsięwzięcie to doprowadziło do poprawy funkcjonalności i estetyki przestrzeni publicznej, a także rozwoju kulturalnego w mieście. Projekt rewitalizacyjny składał się z dziewięciu kompleksowych zadań. Park Solidarności to teren pomiędzy dwoma osiedlami mieszkaniowymi, Niemcewicza i Leśna. Infrastruktura tych osiedli została zbudowana ponad czterdzieści lat temu i wymagała kompleksowej modernizacji. Głównym celem zadania było uporządkowanie zieleni miejskiej i przywrócenie funkcji obszaru służącego rekreacji i wypoczynkowi wraz z podniesieniem poziomu bezpieczeństwa. W ramach rewitalizacji wykonano bezpieczne place zabaw dla dzieci, boiska sportowe, aleje spacerowe, ścieżki rowerowe, nowe oświetlenie i system monitoringu. Toaleta publiczna została zbudowana przy ciągu pieszym, będącym przedłużeniem ulicy Eustachiewicza. Toaleta jest w pełni automatyczna, wyposażona w urządzenia sanitarne odporne na akty wandalizmu. Wszystkie funkcje sterowane są elektronicznie, jak na przykład kontrola dostępu, wentylacja, ogrzewanie, oświetlenie i czyszczenie. Istniejący wcześniej ciąg pieszy biegnący od Parku Solidarności do ulicy Prusa został rozbudowany do ciągu pieszo-rowerowego i połączony z systemem ścieżek międzyosiedlowego pasa zieleni. W sąsiedztwie ścieżki zmodernizowany został skwer przy ulicy Polnej, który stał się miejscem biernego i czynnego wypoczynku. W ramach projektu przebudowano drogę dojazdową obok hali sportowej do kortów tenisowych oraz do przylegających bloków wspólnot mieszkaniowych. Ponadto został zagospodarowany pobliski teren, uprzednio zaniedbany i rozjeżdżany przez samochody. Wykonano na nim nowe alejki, ławki, urządzono zieleń i plac zabaw. Obecnie jest to miejsce odpoczynku mieszkańców z okolicznych bloków. Skwer przy ulicy Kujawskiego znajduje się w centrum miasta na terenie po dawnej jednostce wojskowej. W ramach projektu powstał na nim skwer miejski z niewielkim placem i nową szatą roślinną. Powstał tu również dziesięciostanowiskowy parking z dwoma miejscami dla osób niepełnosprawnych. Biblioteka Miejska w Puławach jest samorządową instytucją kultury. Do celów bibliotecznych przystosowany został domek grecki, który jest częścią zespołu pałacowo-parkowego. W ramach tego zadania, oprócz dokończenia remontu i konserwacji budynku biblioteki, przebudowany został parking, ciągi piesze, brama wjazdowa i ogrodzenie. Ponadto wykonano przyłącze kanalizacji deszczowej.
Blok socjalny przy ulicy Żulinki wymagał dostosowania do potrzeb osób niepełnosprawnych i odnowienia instalacji technicznych budynku. W ramach przeprowadzonych prac wykonano również termomodernizację, remont dachu, schodów wejściowych i korytarza wewnątrz budynku. Termomodernizacja budynków szkoły podstawowej numer dwa oraz przedszkola integracyjnego przyniosła nie tylko korzyści energetyczne, ale i estetyczne, co jest szczególnie istotne ze względu na sąsiedztwo osady pałacowej i skweru Niepodległości. W otoczeniu szkoły i przedszkola wybudowane zostały nowe obiekty sportowo-rekreacyjne oraz plac zabaw przystosowany dla dzieci niepełnosprawnych. Korzyści z nowych obiektów odniosą nie tylko uczniowie szkoły podstawowej numer dwa, ale także inne osoby, gdyż obiekt ma charakter otwarty. Skwer Niepodległości położony jest w centralnej części miasta przy osadzie pałacowo-parkowej. Przed modernizacją teren ten podzielony był na dwa mniejsze obszary rozdzielone ulicą P C K. Projekt założył ich połączenie oraz stworzenie reprezentacyjnego parku miejskiego. Powstały tu pawilon ogrodowy z informacją turystyczną, toalety publiczne, fontanna i nowoczesny plac zabaw. Dzięki zasadzeniu wielu nowych drzew, krzewów i kwiatów, Skwer Niepodległości stał się zieloną wizytówką miasta. Po rewitalizacji mieszkańcy Puław zyskali nowe możliwości spędzania wolnego czasu, uprawiania sportu oraz korzystania z dóbr kultury. Miasto Puławy zmieniło swój wizerunek, a mieszkańcy poprawili jakość swojego życia.